Cześć, witamy w nowym filmie. Dzisiaj, jak widać, znowu gramy w Robloxa. Dzisiaj w takiego nauczyciela, tak to nazywam z Jankiem, bo Janek też jest. Odezwij się chociaż.
Siemka.
A, dobra. Łatwy.
Dobra.
Łatwy.
Łatwy czy trudny?
Ja łatwy, ja łatwy, ale i tak będziemy siebie widzieć jak nas trudny. O, elo. Jak, ej, właśnie zdałem sobie sprawę, jacy my tutaj jesteśmy mali, jak prawdziwe dzieci. Nią.
To jest...
Jezu! To będzie... O, te... To wyglądało, jakby się teleportował przede mnie.
Teraz jesteś Huggy Wuggy.
Jezu, no, obydwaj na drabinę nie, nie mogliśmy wejść. A! A, a! Po przycisk. Symetria, kliknąłem przycisk, Janek. Geniusz. A ty w ogóle się odezwiesz? Kilk... Będziesz się odzywał, czy tak cicho cały czas będziesz?
Będę.
Aha.
Tylko się skupiam.
Aha. Bo ja wchodzę do wentylacji.
Ja też.
A, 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 uciekać.
Ej, ale jak ty wchodzisz, na przykład da, da w drabinę, to u mnie tej drabiny nie ma.
On mnie goni, co? No. No wiem właśnie, no i... Ja o tym wiem.
A mnie to wkurza.
Dlaczego? Mnie już będzie nauczyciel gonił tak.
Mnie też.
Biegnie! Gruby biegnie. Hello. Do... Nauczyciel, ja biegnę tyłem. I nauczyciel dalej mnie nie umie dogonić. Haha, i ty będziesz tutaj tak stał? Wow, weszłem do sklepu. O, to jest tu. O. Nią. Nią.
Nasza szkoła tu jest normalnie.
He, czemu tak? Czemu tak?
No uciekanie ze szkoły, a u nas...
Jakiś...
Nie wiem, czy mogę powiedzieć, bo ci zbanują odcinek.
Hm. Aha.
No. Mam pomysł, bo od, odkryłem taki błąd jeden.
Jaki?
Patrz, jakbyś...
Co?
Po prostu stajesz tutaj, a ty tam je dopiero. Dobra, ja na ciebie zaczekam, no i ci pokażę ten błąd. Na ty nie...
He.
Jezu! Ty tu masz kliknąć na tamto i ty nie masz zeskakiwać.
Ale tu tego nie ma.
No to kliknij tam ten przycisk, jaki tam jest. To ci się pojawi znowu. No. I teraz jedź i nie zeskakuj, dobra, sam spadniesz. O, i teraz spoka, ja ci pokażę. Musisz stanąć tu i teraz na tą linkę musisz wejść, wskoczyć.
A co muszę?
No, ci pokazuję te, ten błąd.
Gdzie ty jesteś?
Zobacz, ja, ja tutaj wskakuję tam. No i tam teraz mogę wejść na górę. Z powrotem.
Czekaj na chwilę.
Sobie idę z powrotem. Dobra, jadę z powrotem. No. W ogóle jakbyś spojrzał na twój cień, no to byś zauważył, że on nie ma, nie ma głowy ani brzucha. Spójrz. W ogóle jak ty patrzysz na swoje ciało, widzisz ręce i nogi, ale ciała nie.
Dobra, jestem.
A ja już wrzuciłem kosem. Ja już wrzuciłem piłką do kosa. A ty tam. Na ty, na...
Ej, no, musi być.
A nie, no dobra, ho.
Idę.
Ja już wrzuciłem piłką do kosa. Janek, u ciebie teraz będę przenikał przez drzwi.
No to prawda.
No nie, zamknęły mi się, pomoc. O, ty być tu. Ja cię obserwować. Trafiłeś?
Tu nie ma fizyki.
Bo tu...
Szybko. Uciekać przed mokry pies pięć tysięcy. Elo?
Kurczę. Ciekawe, w jakiej szkole,
Poślizgnął się.
kiblu jest skończona dziura.
No, montują wentylację ide, ideal, montują wentylację idealną, żeby człowiek się tam zmieścił, no i jeszcze otwartą. Właśnie zostałem przez niego zabity.
A ja nie, hehe. I poza tym, dlaczego w wentylacji są piłki?
A są tam?
No są.
Aha.
Chodź zobaczyć sam.
Dobra, czekaj, bo jeszcze uciekam. Ktoś mnie, ktoś mnie właśnie zaprosił do znajomych.
Mnie też. Taki fioletowy.
Tak. Dziwne.
Mnie też.
Ciekawe czemu. Prawda?
Są chyba tacy ludzie. A nie chyba, tylko na pewno. Uj, o, tak.
Dobra, w końcu mi się udało. Gdzie ty w wentylacji widzisz piłki? To nie jest wentylacja, teraz jest kanalizacja, a nie wentylacja.
No. Jak kanalizacja, jak tutaj jest wiatlak.
Ale po co komu taka duża wentylacja, człowieku?
No właśnie.
No, to jest też nielogiczne. O, i po co w ogóle lasery montują w wentylacji? To jest jeszcze ciekawsze.
Żeby mole nie, żeby mole nie zabiło wiatlak, tylko lasery. I żeby dzieci, które uciekają, żeby je... Oj, muszę to pokazać widzom. Zaczekam na ciebie.
Musisz to im, musisz to pokazać? A musisz? Na pewno musisz? Nie zamożesz?
Muszę.
Okej, to zobaczymy co to. Mm, mm, mm. Co?
Red Bull doda ci skrzydeł.
Aha.
To było bardzo ważne.
Czemu?
Bo Red Bull doda ci skrzydeł.
Aha.
Masz już jedno skrzydło.
A ja już mam.
Mi nie dodał.
A zaakceptowałeś czy nie?
A nie!
A zaakceptowałeś czy nie?
Nie.
Ja też bym nie zaakceptował. Ale zębeknął!
Ja kiedyś tam się...
Ale zębeknął!
Ja idę się ścigać z policjantem. Jestem ciekawy, bo ja chcę widzieć latającego Janka. Hmm. Kółko.
No nie, znowu!
Dobra, to ja idę.
To idź.
Dalej idę. O nie, jestem drugi! Jestem drugi, jak zawsze. E. No, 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 no. Ej, jechałem po schodach. I go wyprzedziłem. Heh. Zjeżdżałem ze schodów bardziej. Nią. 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 Nią, nią, nią. Pod górę i zią na dół. Zią. Zią. Jej. Wygrałam wyścig.
Jej!
Wy... A ty dopiero tamten parku, ja już wyścig. Idziemy.
Skończyłeś?
Wyścig, no.
Ja go nigdy nie skończyłem.
Jest dla ciebie za trudny? Tak? Dla mnie wyścig jest łatwy.
Ten most, ten most.
Dlaczego? A, bo ty jesteś tak na boki? A ja wjeżdżam na sam środek tego mostu, no i jadę cały czas do przodu. I właśnie popycham śpiącego.
To jest mądre.
No ja tak robię zawsze.
To jest mądre, bo wtedy jesteś zawsze trochę na tył.
I to działa zawsze. Dobra, to ja idę do... Jakby to nazwać...
Tylko jeśli zwraca uwagę na piątkowej kapsuły.
Ja nie wiem.
No to działa. No nie!
Nie zadziałało?
Znowu pojechałem.
Co, co się stało?
No zadziałało, ale trochę się przechyliłem i już nie zadziałało.
Aha. No to trzeba być cały czas wtedy prosto. Po prostu.
I wtedy puszczać rękę od myszki.
Co? Piątek jest, no.
Ja nie puszczam.
Co?
Wiesz?
Jest na Ligusie.
No i... Jako...
Bo mi się ręka trzęsie.
Aha!
Już nie Wiadomych przyczyn.
Czekaj, bo już kilka dzwonków zadzwoniło. Ile my już tu razy czterdzieści minut, czterdzieści minut, czterdzieści pięć minut siedzimy. Ej! Tam jest jeden nauczyciel, który uderza głową o samochodzik, a tu jest drugi, przebrany za jakiegoś, nie wiem, bo, bo nie wiem, jakiś... Po prostu jak tu przyjdziesz, to zobaczysz. To ja na ciebie zaczekam.
Co tu się stanęło?
Ale co? Gdzie?
Nie no, jakoś ten nauczyciel we mnie wjechał i jakoś mnie tak no, wybuchło.
Ty?
No, on we mnie wjechał.
No i zginąłeś?
Ha. No, bo on, byłam prawie na mecie, a ten typek we mnie wleciał.
Tak też działa, no. Ile osób gra? Aha, bo ten, który nas zaprosił do znajomych, w ogóle aktualnie gra w tą grę. Obsta...
No bo nie da się zaprosić kogoś, kto nie gra w grę, tak po prostu.
Tak w tym momencie?
W sumie tak się da, ale wtedy ci to nie wyskoczy w grze chyba. Tak mi się wydaje.
No. Ale wiesz co? On chyba ogarnął. On chyba mnie widział na YouTubie. <laughs> Obstawiam.
Naprawdę?
No ja tak obstawiam. Obstawiam, że...
I przez to chciał cię do znajomych?
Tak. Ja tak obstawiam. Dawno mi... O, w elo.
Tak!
A ty...
Jestem zwycięzcą.
Po róże musisz się wspiąć.
Co? Jak?
No, wejdź w nią.
Aha.
No i parkour taki. No i jak staniesz tam, gdzie ja, to zobaczysz, co dziwnego jest.
Ej, to prawda, że ja nie... Czy ja teraz nie mam koszulki?
Masz.
Aha, bo u mnie nie ma.
No, wskakuj.
No!
Ezu!
No idź dalej.
Nie, bo wtedy nie będę mógł ci tego pokazać. O, idzie, idzie. Idzie, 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 idzie. Znowu? Brawo. Nie tu, tam. I teraz zium. I stań tu, gdzie ja i spójrz tam. Widzisz tam? Spójrz tam.
Aha!
Widzisz tego i tamtego? Na raz widziałeś? Chodź, chodź za mną.
Tego i którego.
Przyjdź tutaj, przyjdź do mnie. I zobacz. Teraz zobacz tam. Widzisz, tam jest jeden. Prawda?
No.
A tu jest drugi.
Przesuń się. Przesuń. Ej, no! Oni są inni.
Dobra. Idziemy z nim, idziemy z nim walczyć.
Ups, szło mnie w tą stronę.
Musimy strzelać w niego plujką, a on w nas strzela z książkami. My, my strzelamy w niego plujką, a on nas strzela książkami.
Jak?
I skacze też.
Ucz się tlon trzy tysiące.
<laughs> X D? Ja już mu pół H P chyba zabrałem.
Ja też chyba. Jestem w pułapce. Ucz się o tlon trzy tysiące.
Ucz się co... Ucz się o trący tysiące. To chyba jakieś przysłowie. O nie, ten nauczyciel wybucha! Od kiedy ludzie wybuchają?
Co? Od dzisiaj.
O, umarłeś.
Czemu ja wypadłem poza mapę? Ktoś mi powie?
Nie, ale mogę w ciebie strzelać plujką. A jednak nie mogę, bo już pokonałem nauczyciela. Bez sensu. A tam można wyjść ze szkoły. Dobra, dobra. Ba, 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 ba. Ja cię gonię. Ja cię teraz gonię. Teraz to ja cię gonię.
O, co się stanęło? Nie.
O. Ile ma H P? Połowa?
No Jezu, co ja zrobiłem? Jakoś wyszłam z Robloxa. Dobra, jeszcze chyba żyję.
No, żyje, za co?
Ale mam na... Gin! Gin!
Naprawdę myślałeś... A ile ma H P?
Gin!
Ma, ma mniej niż połowa?
O wiele. Wybucha! Ups.
Od kiedy ludzie wybuchają? Możesz sobie to zdjąć. Kliknij jeden na klawiaturze. Teraz chodź do bobu, bobusu.
Ja mam końcóweczkę H P. Gdzie jesteś?
A ja nie wiem, bo mi kamerka zasłania. Mam całe H P. O, czekaj, kliknijmy to. O! Chodź, wskakuj.
Ja chcę kierować.
Chyba trzeba usiąść.
To chodźmy na sam koniec.
No i teraz działa i teraz idę tutaj. Ehe. Jedziemy. A ty tam zostałeś, co?
O nie, ty u mnie, ty, ty u mnie lewitujesz.
A wiesz, co trzeba zrobić? Musisz wsiąść na zwykłe krzesło i wtedy ci pojedzie.
Co? Wiem, ale to źle wygląda, ty u mnie lewitujesz.
O nie! U, u ciebie jest gorzej.
Oszust, oszust, muszę to zgłosić. Jesteś, bo jesteś hakerem.
Aha.
Jesteś hakerem, muszę to zgłosić.
Nie wiedziałem, że na tym O P jest taka końcówka.
No, uwielbiam takie końcówki.
Ja też.
Tam fajne rzeczy. Ja ci bym polecał teraz wziąć te, te cztery rzeczy tutaj. No i potem, no i prób, spró-, no i, no i ja się cofam.
A co one dają?
No speeda, speeda i jump boosta.
Ej, co ty... Co ty siebie zrobiłaś?
Nie wiem, wszedłem przez przypadek na to. I teraz tak niefajnie wyglądam. Tak jak ty, niefajnie. Spadamy stąd, chodź, idziemy.
To...
Idziemy tam. Wsk-, wskakuję na szkołę. Ej, ciekawe, co by się stało, jakbyśmy dotarli do samego początku. Spróbuję.
O nie, na kamienie się nie da wejść.
Ja mogę wszędzie tu wejść. Zium.
O nie.
Zium. Zium. Wow.
Ja robię reset charakter.
Zium. Po co?
Po to, żeby nie, nie wyglądać tak dziwnie.
To znaczy jak?
No tak, ja biorę tylko do, do skakania. Okej, także wysoko skaczę.
Jezu! Wystrzeliło mnie poza mapę. Ja sobie biorę pomarańczowy, no i sobie buduję, papa. Ja stąd lecę pomarańczowym.
Ja też.
Ty telefonem, ja pomarańczowym. Spadamy.
Aha.
Ej, no na jumbuście.
Ja jeszcze wezmę tylko speeda.
Na jumbusta. I speeda. I będę dopiero teraz budował. Eee!
Halo.
Spójrz na to moje!
Co?
Widzisz? To wygląda tak... Ej, fajnie to wygląda, prawda?
No.
Jakbym miał takie...
A u mnie?
Ej, to wygląda, jakby za tobą się ogień palił.
No.
A u mnie?
Też.
Ja idę pozwiedzać mapę od innych stron. Ciekawe, jak wyjdzie.
Ej, ta szkoła jest mega dziwna.
No.
Ej, ja idę sobie na ten tor przeszkód.
Ale tutaj nie możesz spaść na podłogę, bo też umrzesz. Heh.
Nie. Ej, ja lubię tego parkura z szybkością i super skokiem. Au. Nie umielam. Te białe mnie nie zabije.
O, umarłem.
Pomocy.
On nie, nie live.
Wow, i teraz mogę od każdej strony zrobić schody. I sprawdźmy, czy teraz... A, nie mogę potem wejść, bo to znika.
Ej, Max, chodź na ten sam koniec.
Na końcówkę?
No.
Ale ja jestem na końcu.
A to ja cię nie widzę. O, tu jesteś. Ja tego typka widziałam na YouTubie.
To on to założył, wiesz?
Naprawdę?
Tak, razem z nimi chyba.
Ej, Max, a wejdź do tego fioletowego.
To cię te przeteleportuję na inną mapę.
Ziom.
I tego na pewno nie mam zamiaru nagrywać. Więc ja bym się tutaj pożegnał. Więc pa, cześć.